Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami rozbudowane wrażenia z kolejnej produkcji. Ten tytuł akurat wymaga tego, żeby opowiedzieć o nim kilkanaście minut, by solidnie do niego przysiąść i solidnie o nim opowiedzieć. Lawbreakers, a raczej beta tej produkcji tuż przed premierą zapowiedzianą na ósmego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku, jedna z prawdopodobnie najbardziej złożonych i dynamicznych strzelanek kooperacyjnych, jakie ujrzymy w najbliższym czasie. Ostrzegam, gra jest zapierdziście dynamiczna i siedemset dwadzieścia p sześćdziesiąt klatek jest tutaj zalecane do oglądania, żeby cokolwiek obejrzeć. Wielu powie, oho, kolejna kooperacyjna strzelanka. Heh. Kolejna gra próbująca coś zarobić na sukcesie Overwatcha. Ale patrząc jednak na lata wstecz, Lawbreakers jest tytułem o parę lat starszym od zapowiedzi nawet Overwatcha. Już na początku dwa tysiące czternastego roku jeden z autorów, Cliff Bleszinski, opisał i prezentował Project Blue Streak, który następnie przerodził się w Lawbreakers. Również jest to gra bazująca na totalnie innej mechanice niż Overwatch, o niej też wam tutaj opowiem. Niestety w wyniku masy problemów jego dzieło było przesuwane w czasie, o produkcji z czasem zrobiło się w ogóle cicho, aż w końcu nareszcie w połowie dwa tysiące siedemnastego roku otrzymaliśmy niedługo przed premierą otwartą betę. Dlatego mam nadzieję, że ta lekka notka o pochodzeniu Lawbreakers z dwa tysiące czternastego roku trochę ogarnie sprawę konkurencji pomiędzy sieciowymi shooterami. Również mała pogadanka o pewnej polaryzacji jakby, no można tak powiedzieć, fanów gier F P S będzie tutaj w trakcie materiału pod koniec. Oficjalna cena premierowa Lawbreakers na Steamie nie jest jakoś mega przerażająca, trzydzieści euro. Jest to oczywiście lepiej niż sześćdziesiąt euro za niektóre produkcje na Steamie, które sobie aż tyle każą płacić. Na G dwa będziemy musieli poczekać bliżej premiery na jakieś oferty sprzedaży. Za produkcję odpowiada Cliff Bleszinski, jak mówiłem, i jego Boss K Productions. Wydawcą jest rodzący u mnie bardzo negatywne wrażenia Nexon. Tak czy inaczej, spora nadzieja jest tutaj w postaci Cliffa, czyli no gościa, który naprawdę zna się na F P S-ach, człowiek mający swój odcisk w marce Unreal, Gears of War albo Bulletstorm. To gość, do którego konkurencyjne w branży shootery, F P S-y no powinny mieć szacunek, jest to weteran w tym gatunku. Jeżeli chodzi o brodaty Discord, scenkę Discordową, którą będę używać w grach, gdzie jakaś grupa Discordowa jest stworzona, macie na ekranie, dodałem grupę Lawbreakers na Discordzie, jeżeli ktoś z was ma ochotę użytkować Discorda, najpierw ogarniamy sobie po lewej kanał Czytaj opis. Fabularnie mamy podział właśnie na tytułowych Lawbreakers, czyli law, tych jakby prawych i sprawiedliwych oraz tych paskudnych Breakersów, czyli rebelkę. Oczywiście pewnie z czasem dowiemy się coś więcej na temat loru, czyli powiedzmy jakby fabuły samych postaci, ale każdy zainteresowany tą produkcją może wskoczyć sobie na oficjalną stronę, możemy tam obejrzeć filmiki na temat postaci oraz posłuchać właśnie fabuły. Co ważne, każdy bohater w Lawbreakers ma swojego można powiedzieć, przeciwnika bliźniaka, kontrę. Mamy też podział na klasy postaci: Vanguarda, Enforcera, Titana, Asasyna, Gunslingera, Juggernauta, Battle Medica oraz Wratha. Jak mówiłem, każda klasa ma swego bliźniaka w przeciwnej frakcji, więc na razie w becie mamy szesnastu bohaterów i osiem klas. Całkiem, powiedziałbym, spoko. Kiedy przykładowo klasa Juggernaut u PiSu, no u Prawa i Sprawiedliwości, tak, u Lawów, czyli prawa, jest tutaj Aegis, tak, to jest klasa Juggernaut u Lawów, czy tam prawa, jakaś forma robota obrony terytorialnej Macierewicza, tak u Breakersów, czyli tych rebeliantów, aka kodowców, jest nim Noż, tak, więc każda klasa postaci ma tutaj jakby drugą klasę postaci po przeciwnej stronie. Nie ma też chyba lokowania klas, czyli każdy gra, wydaje mi się, że kim chce. Mam nadzieję, że pojawią się tryby gry właśnie z lokiem na postacie oraz chciałbym zobaczyć tryb, gdzie mogę zaprosić sobie ekipę swoich kolegów na ekipę jakichś innych kolegów. Na razie chyba jest tylko opcja gry w składzie ze znajomymi i szukanie po prostu wspólnej gry. Jeżeli chodzi o skille postaci, czyli umiejętności, no jest to strzelanka kooperacyjna. Jedne posiadają więcej, inne mniej, ale przede wszystkim mamy tutaj lewy shift, mamy Q oraz E jako skill ładowany aka Ultimate. Oczywiście lewy, prawy klawisz myszy też, czyli dość sporo, przynajmniej o jeden dwa skille więcej w porównaniu do innych gierek tego typu. Co jest największą zaletą Lawbreakers? Co jest największą, najmocniejszą stroną tej produkcji i co wyróżnia ten tytuł zasadniczo od Overwatcha, Paladins, T F dwa, T B i innych gierek? To mechanika map i grawitacja. Mapy przypominają trochę te z Quake'a albo z Dooma, czyli są bardzo mocno warstwowe, jest ogromna ilość różnych przejść, e, mamy jakieś power-upy porozrzucane na przykład do życia, mamy stacje leczące i tak dalej, ale jest też od groma grawitacyjnych pól, pozwalających nam przelecieć nawet pół mapy od razu na respa przeciwnika, unosić się w powietrzu, wszystkie ściany można tutaj wykorzystać, można po nich nawet biegać i to jest, to jest kurde hype, to jest piękne, to jest arcydzieło. Mnie jako gracza, którego bardzo ciężko jest zadowolić, no po prostu robi na mnie to kolosalne wrażenie, ale nie każdemu aż tak dynamiczna i wielopoziomowa zabawa przypadnie do gustu. Wielu mówi, że w tego typu grach jak Quake trzeba mieć oczy dookoła głowy, tak, żeby widzieć przeciwników z każdej strony. To tutaj, w Lawbreakers, trzeba mieć oczy tu, o, na głowie oraz w dupie, ale tego nie będę wam pokazywać, by widzieć nad sobą i pod sobą, bo tutaj ten system grawitacji jest po prostu niesamowity. Niestety, ocena gry troszeczkę spada, przynajmniej dla mnie, kiedy chcemy nauczyć się w to grać. Dlaczego? Tutoriale to filmiki z YouTube'a, a nie faktyczna opcja zagrania daną postacią na przykład na lokacji treningowej. Cały wstępniak z gry to oglądanie YouTube'a przez grę. No od razu Lawbreakers za takie coś łapie ode mnie mocne obniżenie oceny, a przynajmniej obniżenie jakości wrażeń z bety. Ja nie chcę słuchać, jak ktoś na YouTubie mówi, jak się gra, chcę, mając grę już kupioną na dysku, zagrać w nią i bez na razie lamienia z innymi graczami nauczyć się obsługi postaci, tak? O tyle dobrze, że za te niektóre filmiki dostajemy walutkę wewnątrzgrową. Tylko kurna mać, ja pierdyle za ośmiominutowy filmik. Na szczęście można go ukrycie przeskoczyć. Tak czy inaczej, brak trybu treningowego wielki jak pała mamuta minus na początek. Beta oferowała nam sześć mapek oraz cztery tryby gry i tryby gry są naprawdę zaawansowane, są bardzo rozbudowane i są fajnie zrobione. To nie jest zwykły Capture the Flag albo Deathmatch, każdy tryb ma tutaj swoje żelazne, bardzo rozbudowane zasady. Pod tym względem jestem usatysfakcjonowany i muszę przyznać, że graficznie też Lawbreakers jest produkcją bardzo ładną i działającą bardzo płynnie, sto czterdzieści cztery herce na ultra. Oczywiście na sześć tysięcy osiemset K i tysiąc osiemdziesiąt Ti, no to ma prawo chodzić na ultra, ale przesiadłem się na i pięć trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt oraz siedemset siedemdziesiąt cztery gigową. Też było całkiem ok, na średnio wysokich ustawieniach z dobrą płynnością. W minimalnych znajdziemy sześćset sześćdziesiąt od Nvidii, a zalecana jest dziewięćset siedemdziesiąt. Zauważyliście pewnie też scenki z openingami jakichś paczuszek i innych pierdołami, tego typu rzeczy. Za granie zdobywamy nieco walutki, którą możemy wydać od razu na konkretne skiny, stickery, ubranka na postacie albo na dekale. Również dostajemy skrzyneczki z takimi rzeczami i tradycyjnie jedne są, wiecie, no rzadsze, drugie popularniejsze rzeczy, które dostajemy z tych skinów i animacja mm, otwierania tych skrzyneczek wygląda całkiem fajnie. Na przykład taka duża skrzynka, która będzie miała zieloną poświatę, znaczy, że w środku będzie coś zielonego. W sumie cały ten system to nic niezwykłego, a wręcz powiedziałbym, że te pierdółki mogłyby w grze w ogóle nie istnieć i nawet bym tego nie zauważył. Tutaj szkoda, że twórcy nie ruszyli z czymś bardziej oryginalnym, rodem chociażby z martwego, ale jednak Battleboarda, gdzie klasy mają swój ekwipunek, który zdobywamy w P V E i który minimalnie coś nam zmienia, albo na przykład z Paladins, gdzie był system kart. Jakie są wady tej produkcji, czy moje negatywne wrażenia? Jedna ogromna w mojej ocenie wada to brak balansu. To, że nie ma tutaj lokowania klas, sprawia, że gry są bardzo często albo epicką przegraną, albo epicką wygraną, to się oczywiście może zmienić. Przede wszystkim muzyka w menu mi się nie spodobała. Cholernie nie lubię dubstepu. Muzyki, jakie tutaj ktoś wrzucił do gry, to jakiś, tak jakby ktoś wrzucił coś metalowego do pralki. Pisząc notatki do materiału i mając grę w tle, bo lubię sobie czasami posłuchać muzyki z gry, postanowiłem ją po prostu wyłączyć. W niektórych momentach oprawa muzyczna przypominała mi bardzo przyjemną nutkę rodem z Dooma albo z Quake'a, ale po czasie nagle odpalał się jakiś dubstep. Eee. Ten soundtrack jest tak jak, nie wiem, jak grapefruit, jest kwaśny i niedobry w smaku, ale jest bardzo zdrowy. Czyli no muzyka jest dobra i zła zarazem. Kolejna wada w mojej ocenie to bardzo konsolowy interfejs użytkownika, gdzie by zamontować sobie stickera albo skin na broń, trzeba się przeklikać przez pierdyliard lekko opóźnionych animacjami menu. Trzeba jeszcze dodatkowo poczekać, aż te menu się zanimują i dopiero wtedy można wybierać opcje. Zajmuje to po prostu tysiąclecia. Jak mówiłem wcześniej, brak trybu treningowego, nie można sobie poćwiczyć, nauczyć się obsługi postaci samemu, ale mam nadzieję, że taki tryb będzie w finalnej wersji.
To sprawiło, że wchodzimy jako świeżak do gry i po prostu lamimy, mamy K D ratio, nie wiem, jeden na dziesięć, bo nie wiemy, jak grać postacią. Możemy się nauczyć jedynie w takiej początkowej rozgrywce, zanim gracze dołączą, tak? W sumie z wad na razie chyba tyle. Nie jest ich aż tak dużo, co mnie zaskoczyło. Następna sprawa, która, nie wiem, dla, dla mnie osobiście to nie jest odpowiednie, ale wielu z was może się to spodobać. Jak mówiłem, rozgrywka jest bardzo randomowa i w mojej ocenie osobistej nie czuć w niej tego skilla. Dużo mocniej czuć dobijanie komuś, na przykład przeciwnika, kradnięcie fraga. Teamplay nie jest tak istotny jak, nie wiem, w Paladins, w Overwatchu, w Team Fortress dwa. Ogromną zaletą jest ta dynamika, jak mówiłem, ale ona w mojej ocenie nie ma żadnego czegoś wspólnego ze skillem, jak na przykład w Quake Champions, który też jest bardzo dynamiczny, bardzo szybki, ale tamten skill gra znaczenie. Tutaj jakoś tego nie wyczułem, żeby tutaj był skill. Dynamika i rozpierducha wciąga i jest soczyście przyjemna, ale ten teamplay, dla mnie go tutaj nie ma w Lawbreakers. Oczywiście trzeba się skupić na celu gry, trzeba współpracować na punktach kontrolnych, które też fajnie wykonano, ale nie czułem tego, że jakiś skill kolegi na przykład faktycznie może być dla mnie jakiś użyteczny, że ktoś kogoś zestunuje, a go dobije, coś w tym stylu. Tego nie poczułem w Lawbreakers. Chyba tylko jedna albo dwie klasy z tych ośmiu jest taka, że jej obecność obok nas czuć jako teamplay. Oczywiście to są moje prywatne, osobiste, subiektywne wrażenia z tego, ktoś może się z tym całkowicie nie zgadzać. Finalnie jestem dość mocno na tak dla Lawbreakers, chociaż z Blizzardem raczej nie wygra. Blizzard robi dobre gry, ale tylko dobre. To jest marka, chociaż Blizzard też przegrywa, czego dowodem jest ilość graczy w Diablo i konkurencyjnym Path of Exile. Czy Lawbreakers tutaj okaże się dobrym konkurentem dla Overwatcha? Myślę, że bardzo dobrym nie, ale średnim jak najbardziej. Ta gra ma trochę sensu. Miałem też coś powiedzieć o jakby polaryzacji graczy, F P S-ów. Podzielę ich na pewne kategorie, bo mam wrażenie, że fani strzelanek niedługo bardzo mocno podzielą się pomiędzy kilka tytułów, które będą się liczyć na rynku. Przede wszystkim Overwatch, ale też Call of Duty Battlefield, Quake Champions i właśnie może Lawbreakers. Chodzi o styl rozgrywki. Overwatch ma dość warstwowe mapy i opiera się o mocną współpracę. Call of Duty albo Battlefield to takie typowe, standardowe F P S-y. Inni pokochają Quake Champions za klasycznie warstwowe napierdzielanie, skillowe, celne, dynamiczne. Nie powiedziałbym, że nawet esportowe. A właśnie część fanów F P S-ów odkryje jeszcze Lawbreakers. Tutaj... Tutaj cóż, walić grawitację naturwiamy, to jest cały sens tej gry. Ten styl gry, gdzie wykorzystujemy całe otoczenie, nawet ściany albo obszar jakby poza terenem mapy, bo możemy sobie po prostu grawitacyjnie przelecieć, no może znaleźć niszę na rynku gier. To jest coś nowego, to jest coś fajnego i gracze stękający, że to kolejna kopia Overwatch, nie mają tutaj w ogóle żadnej racji, no chyba że czasami skille są dość podobne, ale no Jak wymyśleć coś nowego? Również z racji kosmicznej dynamiki tej gry i bardzo szczegółowej oprawy Lawbreakers jest jedną z tych gier, które doskonale gra się na monitorach stu czterdziestoczterohercowych. Jeżeli ktoś uważa, że sześćdziesięciohercowy jest równie dobry, to polecam wziąć sobie sześćdziesiąt karteczek, a potem sto czterdzieści cztery karteczki, na każdej narysować przesuwające się, powiększające koło i przewertować ten poklatkowy filmik w sekundę. Na stu czterdziestu czterech kartkach będzie to dużo wyraźniejsze i dużo płynniejsze. Tak samo monitory sto czterdziestoczterohercowe spełniają się wraz z odpowiednim oczywiście sprzętem w takich grach, gdzie przeciwnika widzimy dużo płynniej i wyraźniej. Tutaj jeżeli przeciwnik nam gdzieś przez ułamek sekundy przeleci, to go zobaczymy na monitorze sto czterdziestoczterohercowym, na sześćdziesięciu może być drobny problem. Wydaje mi się, że z Lawbreakers może wyjść coś ciekawego i ta gra może się jakiś czas utrzymać. Twórcy chyba wzięli lekcję z Battleborna. Ta kreskówkowa strzelanko MOBA od Gearbox właśnie umarła przez cenę. Lawbreakers aż tak mocno się nie ceni. Przypomnijmy, że Battleborn jest teraz już taki prawie darmowy do przetestowania, a Lawbreakers raczej utrzyma się, wydaje mi się, w tym buy to playu, ewentualnie w trochę niższej cenie. Dlatego miniaturkę z wrażeń z bety Lawbreakers pozostawię zieloną. Ta gra ma sens, warto poczekać z zakupem do premiery i zobaczyć, jakie będą popremierowe niezależne recenzje. Czemu niezależne? No wiadomo, że duże portale na pewno wlepią tutaj dziewięć na dziesięć, to jest wiadome. Może na G dwa dostaniemy taniej niż oficjalnie, zobaczymy. Jeżeli testowaliście, dajcie znać w komentarzach, jak się wam grało. Czy kupię ten tytuł po premierze? Myślę, że możliwe, że tak, ale bardziej obstaję przy Quake Champions, który w mojej ocenie jest bardziej skillowy i dużo mniej randomowy od Lawbreakers. Tyle.